Czemu? Czemu pajęczyna? Kto tu to zrobił? Nie mogę jej zniszczyć, łyżką nie mogę wylizać. Co się dzieje? Co się dzieje? Halo? Ktoś mnie tu wzywa. Co to jest? Czas... Cza, czas na zmiany KUL-u. O fuck. Zabieram to? To znak od Kiwi, dziękuję. Kiwi. Zrobię loda kiedyś, przysięgam, dziękuję. Oj. Ale... Kiwi! Nie, nie rób tego. Kiwi. Dlaczego? Dlaczego mnie niszczysz? Ała! Ała! Dobrze, idzie. Szybko muszę iść z tym. Muszę iść z tym. Szybko. Bo ja nie wytrzymam. Mnie dźwignia! Dźwignia mnie szczypie. Ha, halo?
O, halo, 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 co tam, królu Jabanie?
A pa... Pani powie, co dostałem. Ja, ja, ja mam dość.
O, pokaż.
Tu mam dźwignię.
Pokaż.
Jak ją ciągnę, nie leci.
Dźwignia, ojej. O, no.
Nie leci.
Nie leci, ojej, no i co teraz?
Zostałem znak.
Jabanie.
Ja muszę iść na leczenie.
Spokojnie. Czas na zmiany królu, o kurde. A tu co to jest? Czas na zmiany królu. No to...
Mam łyżkę.
Ja, jak chcesz?
Mam, mam łyżkę.
Łyżka, łyżka. Zjedz ją coś.
Zbudowa... Zbudowałem sam sobie ki, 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 nie, to nie jest Kiwiland. To jest... To, to jest psychia, psy, psychiatryk. Zbudowałem sobie psy, psychiatryk i...
Psychiatryk. A! Psychiatryk, psychiatryk, tak. Dobrze, dobrze, chodź.
Proszę, proszę nie zaprowadzić, bo ja jestem niepoczyta, niepoczyta, cza, cza, czalny, czalny.
Idziemy się zamknąć. Idziemy cię zamknąć. Zamkniemy tu, królu Jabanie. Niepoczytalność, tak. My tam akurat mamy taką fajną, fajną tą osobę, która się tobą zajmie.
Ja jestem, ale niepoczytalny jestem.
Niepoczytalny? A co robisz takiego niepoczytalnego?
Czal, nie, nie, ja jestem niepoczy, niepoczytalny.
Czarny! Niepoczytalny!
Tak.
Jesteś czarny? Kurde, to może cię nasprejujemy i zmienimy kolor, bo kurwa ja czarny nie dobrze.
A to będzie bolało, bo dźwignia nie może udźwignąć ciężaru.
Nie, nie, to nie będzie boleć, to nie będzie boleć, bo to będzie, to ja to zrobię.
O, a, ale tu jest, proszę pana, tu jest kolejka.
Jak ja to zrobię. Kolejka, dobra, ale wypierdalać wszyscy, kurwa.
Ej, nie, nie mów tak brzydko!
Wypierdalać.
Nie mów tak brzydko!
A, przepraszam, przepraszam. Dobra, chodź, słuchaj.
Proszę się odsunąć, mam dźwignię. O, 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 jestem niepoczytalny.
Król, dzień dobry.
Dzień dobry!
Dzień dobry, mamy problem, bo król, ja, król, król Jab, chodź, król Jabanie, nie uciekaj.
O, ja chcę pogadać, nie mogę, bo może chodzi.
Usiądź sobie, usiądź sobie. Król Jaban jest niepoczytalny i on dostał, proszę zobacz, on dostał znaki, że on musi się zmienić i on w ogóle od Kiwi dostał i, i to Kiwi go zniszczy, jak on nie...
O, mam łopatę!
Jak on nie, jak on się nie zmieni, to Kiwi go zniszczy, Kiwi go zniszczy.
Mam, mam łopatę.
I, i ja stracimy króla, ja on, on już jest w ciężkim stadium, on musi, musi przejść zmianę, musi przejść zmianę.
Ci kurwo jebana, kurwo jebana.
Nasze ciężkie czasy, tak?
Że tak, nastały ciężkie czasy.
Kurwo jebana.
Nasz król jest niepoczytalny, musimy coś z tym zrobić.
Kiwi, Kiwi się wkurzyło.
Ja, to rzadko się u nas robi, ale proszę za mną, ale najpierw ktoś musi podpisać to.
Tak. Ja to podpiszę.
Ktoś z was, opiekun czy król.
Królu, ja opiekun, bo król jest niepoczytalny.
Ale o co chodzi? Dzień dobry.
No dowiesz się w swoim czasie, dowiesz się w swoim czasie.
A, bo, bo, bo mi się łopata już kończy, łyżka, to co mam zrobić? To...
Tak, tak, tak. Kończy się, kończy się, no.
A proszę mi oddać łyżkę. Gdzie jest łyżka? Gdzie jest łyżka?
Proszę, proszę.
Gdzie jest łyżka?
Nie ma łyżki, królu, nie ma, nie ma.
Łyżka! Gdzie? Nie! Nie, ja nie mogę bez łyżki.
Patrz, tu jest łyżka.
Nie, ona uciekła po prostu.
Mam łyżkę, mam łyżkę, proszę, już nie stresuj się, nie denerwuj się.
Poproszę. O Boże.
Dobrze, dziękuję za ten podpis.
Tutaj ja. Nie ma za co, co?
Lubię sobie wkładać łyżkę do buzi.
Idziemy na górę, za mną.
Tak? Idź, królu Jabanie, może to ci pomoże, to jest ostatnia szansa, ostatnia nadzieja.
Ale... Ale ja nie umiem wchodzić po schodach, bo jestem inwalidą. Ała! Ała!
Puść tego.
Iza. Iza!
Ała! Nie, nie trzeba tak brutalnie.
Dzień dobry. Tutaj, tutaj poproszę,
Nie trzeba...
Ej, drzwi, on drzwi, on ro...
tutaj, do środka.
Słucham gdzie? Tu?
Nie.
Ach.
Królu panie, proszę się
Tu, królu, tu, królu.
Tu? A przepraszam.
skupić. Proszę spróbować popracować.
Ja, ja banku, ja, ja banku skup się, bo ja nie chcę cię stracić.
Ale ja mam łyżkę!
Ja banku, ja banku, nie.
Mam łyżkę! Mam łyżkę!
Banku, nie mogę cię stracić.
Proszę założyć maskę jakąś.
Nie wal, nie wal mi! Nie wal mi!
Proszę założyć maski, bo on
Co się dzieje?
Ba.
Co się dzieje?
może przynosić tą chorobę.
Nie, nie stoi mi!
Dobrze,
Opadło!
zakładam maskę, już, już. Bo się go boję, ja się boję, bo jak się zarażę, to nikt nie będzie mógł go pilnować i on, on umrze.
O! Co to jest? O Boże! Pomocy! Pomocy! O!
I co teraz robimy? Trzeba...
Ja nie mam pojęcia właśnie, bo nigdy nie
On jest...
O! O!
ja no
Co się stało?
Nie, nie. Królu, siedź tam.
Chwila, ja mam moc!
Nie miałam takiego klienta.
No ja właśnie...
A!
Ja...
Zawsze najwyżej mogę pomóc, ale chyba nie, nie w tym, nie w tym świecie.
O! A!
Nie, nie może.
A! Co się dzieje?
A pan zniszczył pochodnie!
A! Tak, tak.
Dajmy mu dźwignię, dajmy mu dźwignię. Może poleci tym razem.
Potrzebuję, potrzebuję więcej mleka.
Dobrze.
Więcej mleka.
Jabanku, Jabanku, ma... Masz dźwignię, Jabanku.
A! Dźwignia. Cichutko, cicho.
Użyj jej. Może poleci, Jabanku.
Właśnie musi swoje napięcie przenieść na, na dźwignię.
Tak, musi. Tak, tak, Jabanku, rozluźnij się.
Ale... Ale ja nie mogę.
Spokojnie, spokojnie.
Banku, czemu nie leci?
Ale dasz radę, dasz
Jabanku.
Ej!
radę.
Wieszam się, wieszam się, wieszam się!
Się, Jaban. Jaban, nie, Jaban, nie, nie.
Nie!
Jaban.
Skup się!
Wieszam się!
Proszę go wynieść! Proszę go wynieść! Raz!
Jaban, Jaban, wychodź, wychodź, nie!
Ochrona!
Wychodzisz, Jabanie.
Nie, nie, nie,
Stany lękowe, depresje i jakieś inne. Wytyczne, a może
nie.
O.
król Jaban może mieć autyzm.
O nie. Co teraz?
Co to?
Co robimy?
Nie, nie mam, nie mam!
Jabanku, Jabanku, stań tutaj, proszę, stań tutaj.
Wieszam się, wieszam się!
Nie, Jabanku, nie!
Nie, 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 ja chcę do mamy, ja chcę do mamy!
Mamy już dawno nie ma.
Ale mi się śniło, że ona mi dawała cytrynę do powąchania i pachniało śledzioną.
Jaban, mamę straciłeś dawno temu.
Tak? Co jeszcze ci się śniło?
Że, że przyszedł do mnie kolega i pokazał mi fujale.
To są sny prorocze?
Może ryba.
I, i, i święte kiwi...
Może się po prostu tak się stało.
Świ Ej, halo! Nie, proszę! I święte kiwi ostatnio do mnie się zjawiło.
Hmm. Co powiedziało?
Ja, panie, jesteś wybranym. Bi biskup Polska, dalej nie pamiętam!
Jaban, przypomnij sobie, bo to jest ważne!
Stwierdza mu schizofrenię.
Ja potrzebuję chyba czasu. Dajcie mi czasu. Czasu.
Ale na co tego czasu?
Nie będziesz miał czas. W tej celi.
Po co ci czas?
Jestem mokry.
Nie, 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 udusisz się. Nie możesz, bo udusisz się we własnej spermie.
Ale to nie jest moje, to mi dało kiwi.
Kiwi ci dało?
Ki kiwi mi dało do buzi.
Po buzi?
A jak się czujesz? Czujesz się osłabiony?
Czuję się oszołomiony, bo jestem...
Napalony? Rozgrzany?
Rozgrzany jestem, napopolony jestem.
Może po prostu masz napędy seksualne i nie wiesz, co zrobić.
A co to jest?
Po prostu Jabanek wyrośnie na nas małego zboczeńca.
Ale co to jest?
Jabanek wyrośnie na małego zboczeńca, co teraz?
Ale... Ale co to jest?
On myśli, że jest chory, bo mu staje penis.
Nie, ja nie chcę. Jabanie, nie możesz tak robić. Ja się boję, że ciebie stracę.
No bo ja potrzebuję chyba seksu.
Nie, Jabanie, po prostu masz problem z erekcją chyba.
Chyba, chyba potrzebuję seksu, nie wiem co to jest, ale Kiwi mi powiedziało, Kiwi mi po powiedziało, że ja banie potrzebujesz seksu, seksu.
Dało. To musimy ci załatwić kogoś do seksu.
Widzisz? Jakąś dziwkę trzeba załatwić.
Ale to boli.
To nie, on ma nic nie chory, on po prostu... On jest zdrowy, on jest zdrowy jak koń.
Koń?
Tak, tylko on po prostu się martwi.
Koń? Lubię konie. One robią i ha ha i na nich się jeździ i ujeżdża się konia. Ej, co to jest?
Kujemy cię łańcuchami, Jabanie, jak nie pójdziesz.
Ale dlaczego? Ale dlaczego? A to pan jest chory, bo pan się ślizga po ziemi i to dlaczego pan mi mówi, że ja parówkę w buzi trzymam?
<laughs> Ja takiego czegoś nie mówię.
Nie, wy się nade mną znęcacie.
Ja się stąd zwalniam.
Jak to nie?
Ej, pomocy!
Nie, nie ma wyjścia.
Pomocy!
Nie ma wyjścia.
Potrzebuję leków!
Nie wyjdziesz to, nie wyjdziesz stąd, dopóki mu nie pomożemy.
Potrze... O, dobrze, że mam jeszcze dwie paki linu.
O to proszę rozwalić nogi całego.
Dobrze, że mam dwie... Piję to, piję to, piję to! Jestem...
Dobrze, Jaban, nie, Jaban, wychodź, wychodź.
Jestem naćpany! Jestem naćpany!
Jaban, jestem gotowy.
Jestem naćpany!
Jaban,
Jest...
Jaban, musisz zamoczyć, Jaban, musisz zamoczyć. Chodź, chodź do mnie, Jabanku.
Co to znaczy?
Ja ci pomogę.
Że mam się umyć?
Ja... Nie, nie, Janek, Jabanek.
Tutaj macie łóżko.
Jestem naćpany!
Jabanek, chodź.
Jestem naćpany!
Chodź, Jaban.
Jestem naćpany!
Jabanek, chodź.
Jestem naćpany!
Chodź, zapraszam, Jaban.
Nie! Nie!
Jaban, chodź, Jaban.
Ja jestem nać... Nie! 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 Proszę! Nie! Nie!
Jabanku, chodź.
Nic nie widzę, nic nie widzę! Kręci mi się w głowie, nic nie widzę!
Chodź.
Nie! Nie!
Jabanek, chodź.
Nie! Nie!
Dawaj, dawaj, dalej.
Nie! Nie! Nie!
Tam.
Nie! Nie! Nie!
Dalej.
Nie!
Jabanku, chodź. Chodź do mnie.
Ale... Ale... Ała! A! A, co się dzieje?
Ja krzywdę sobie zrobisz, chodź.
Ale mi się kręci w głowie, nikogo nie widzę, jest czarno. To jest światełko.
Chodź, Jabanek, przed tobą. Chodź, Jabanek.
Światełko.
Za mało seksu.
Co?
Dawaj, Jaban. Dawaj.
Ale co mam robić?
Dalej.
Ale, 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 ale ja mam łyżkę.
Dalej. Dalej, Jaban. Jaban. Zdejmuj gacie, Jaban. Jaban.
Ja, ale,
Jaban, dalej, dalej, Jaban. Jaban, dalej, proszę. Ja nie chcę cię stracić.
ale, panie poeto, pan, pan, pan by mógł być moim dziadkiem.
Jaban.
Co ja mam, czemu pan, ale pan je, ale pan ma, pan ma siwe włosy na fujalce.
Jaban, Jaban, to, to nie ma znaczenia. Jabanku, nie przejmuj się. Po prostu to zróbmy. Kiwi tego chce.
Ale, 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 ale czy ja chcę być ruchany?
Tak? Dobrze, Jaban, dalej.
Nie, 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 ała, ała, to boli, to boli.
Jaban, dalej. Jaban. Jaban. U.
Nie, proszę. Proszę, nie chcę mieć dzieci. Ja będę w ciąży. Ja będę w ciąży. Ha, halo?
Ciekawe zjawisko.
U, u.
Będę w ciąży.
Leci, leci Jaban.
Nie, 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 nie.
Jaban leci.
Co się, co, co ty mi robisz?
Jaban leci.
Nie, pomocy, pomocy, pomocy.
Jaban, dawaj, dalej, Jaban.
Co?
Teraz ty, teraz twoja kolej, dalej.
O, o, nie! Co ja lubię?
Tak, tak, Jaban, tak, Jabanek.
Co, co ja lubię? Ale już się zmęczyłem!
Jabanek, tak.
Zmęczyłem się!
Dobrze, dobrze. Dobrze, Jaban, teraz tak, teraz w taki sposób.
A jak to się robi? Powiedz, nakieruj mnie.
Przód, tył, przód, tył.
E, a, a, i, i ja będę mieć dzieci?
O tak, o tak, dobrze, dobrze. Nie, nie, ja.
Ale ty mi też tak robiłeś.
Nie, nie, ja tobie tak nie robiłem.
A, ale to się nie zalicza jeszcze do pierwszego razu.
Nie, to jest koleżeński, to jest tylko dla, to jest dla zdrowia, to się nie liczy.
A mogę o tym powiedzieć mojemu ojcu, jak wróci do królestwa?
Możesz, tylko wiesz, że on już raczej nie wróci.
Nie mów!
Dobrze, przepraszam, wróci, możesz mu powiedzieć.
Nie, nie mówi, nie odzywam się już do was.
Nie, Jabanek, chodź. Chodź, może teraz lepiej?
Nie.
Już jest lepiej, Jabanku, jak się czujesz?
Nie, nie chcę.
Chodź, wyjdziemy.
Nie, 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 muszę się zamknąć.
Pogadasz z panią, pogadasz z panią psycholog, chodź.
Już można?
Muszę się... Mm.
Jabanek chyba popadł w depresję czwartego stopnia.
Mm. Mm.
Ale już ustało.
Mm. Mm.
Bo to depresja, to ja nie chcę od
Ustało, tak, popęd seks...
Mm.
depresji.
Mm.
On teraz popęd seksualny został zaspokojony.
Mm. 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 Mm.
Nie.
Mm.
Wjeżdżaliśmy konia nawzajem.
O!
Okej.
Mm. Mm.
To dobrze.
Mm. Mm. Mm.
Jabanku, może już, czy już jest lepiej?
Mm. Mm. Psz, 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 psz.
Jabanku, co czujesz? Co czujesz? Powiedz, co czujesz.
Psz, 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 psz.
Co czujesz, Jabanku?
Psz, a psz, psz. Już.
Co on mówi?
Nie kot.
Proszę powiedzieć, co on mówi.
Nie, odejdź.
Kiwi, kiwi, przy, kiwi.
Mamy odejść od niego.
Oddaję, oddaję wam łyżkę.
Okej.
Nie chcę jej. Nie chcę jej.
Zrzekasz się tronu teraz?
Nie. Już się gadzam. A! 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 A!
Dobrze, zostawmy go, zostawmy go.
Idę stąd!
Jabanku.
Och.
Nie!
Och.
Jaban, nie!
Och. Och.
Musimy mu dać chwilę samemu pobyć.
Och.
Musi sam przetrawić to, co przestał, że ktoś zamoczył
Och. Kiwi? Kiwi!
Dobrze, dobrze.
i ktoś w niego zamoczył.
Kiwi!
Dobrze, musimy, musimy dać mu czas, niech idzie
Kiwi!
Jak będzie próbował się zabić,
pogadać z...
Kiwi!
to trudno.
Kiwi!
Tylko tron będzie wolny.
Kiwi!
Tak.
Kiwi! Ki kiwi, święte kiwi, modlę się do pana. Ja pana słyszę, czuję pana w sobie. Jakby pan mi dał fujarkę, to bym się nie zawahał i wziął do buzi. Uszanowałbym pana wolę W imię kiwi, w imię kiwi miśki, w imię kiwi zielonego koloru, w imię linu, które pochodzi od pana kiwi szczochów, żeby... Ja wiem, że gospodarkę zawdzięczam kiwi, kiwi, ale proszę, proszę powiedz mi, co mam robić, proszę zjaw mi się. Kiwi, ja na kiwi czekam. O Boże! Kiwi?
Jabanie,
O, o, o.
to ja, Kiwi, przyszedłem, by pomówić z tobą o losach twojego królestwa i o twoim losie.
O. Tak. Tak.
Ostatnimi czasy z tobą było najlepiej, ale ja jestem tutaj, by pomóc ci, y, pomóc ci to naprawić. Poprowadzę cię, poprowadzę cię na dobrą ścieżkę i
Kiwi?
dając mnie, wrócisz na dobre tory i twój Kiwiland znowu będzie krainą mlekiem i miodem płynąca.
Tak. O, o. Kiwi.
Słuchaj,
O. Kiwi. Ja...
słucham, Jabanie.
Ki, kiwi ma, ma stopy, ja mogę polizać.
Jabanie, wszystko jest dla ludzi.
Tak?
Wszystko jest dla wszystkich. Więc proszę, nie krępuj.
Co, co mam zrobić? Daj mi rozkaz.
Nie krępuj się.
Po, mogę, mogę po, to może pan tutaj wejść na górę, a ja będę na dole. O Boże się. Pięk, kiwi.
Dobrze, Jabanie, słuchaj.
O, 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 poczułem ten smak. Poczułem boskość.
Poczułeś boskość?
Poczułem boskość.
Yy, powiem ci tak. Wiesz, co musisz zrobić, Jabanie?
Nie wiem. Czekam na rozkazy.
Ostatni, ostatni.
Będę pana mieczem, będę pana, pana kurwą, będę Boga kurwą.
Jabanie, spokojnie. Przejdźmy, przejdźmy na razie. Naszą, twoją miłość do mnie zostawmy na później, tak?
Y, y.
Najpierw pogadajmy o rzeczach bardzo ważnych, czyli o tym, co powinieneś zrobić, abym znowu dał ci moc, dzięki której twój Kiwiland wzrośnie jeszcze większy.
Tak, tak. Jaki? Proszę mi powiedzieć.
I co zrobić, abyś znowu wrócił do normalności, bo ostatnimi czasy nie jest z tobą dobrze, królu Jabanie.
Tak, bo mleczko nie leci, ale teraz ja Boga widzę kiwi, pana Boga kiwi i mi leci!
Leci ci, Jabanie, dobrze, tak ma być właśnie.
To...
Moja, dzięki, z moją mocą jesteś w stanie zrobić wszystko, ale żeby, odzysk- żeby uzyskać moją moc na zawsze, musisz pozbyć się pewnej osoby.
Ja... Ja, jaki?
Czy może wiesz jakiej? Zgaduj, Jabanie.
Nie...
To ostatnimi czasy...
Mówiłbym, że może... Może...
Hmm. Mo, może poeta, a może król padlinki?
Nie, Jabanie, oni, oni z tym nie mają nic wspólnego. Ech, taki, nie wiem, pewnie znasz, pewnie znasz, nieraz tu był biskup.
Hmm.
Znasz pewnego biskupa?
Biskup!
Tak, biskup.
On, ale on mi dał dofinansowanie. Biskup z Polski, tak?
Właśnie. Tak, ten biskup. Właśnie i to dofinansowanie, on nie chciał wcale ci go dać, po prostu...
Bis, biskup, biskup Moczygęba.
Tak, biskup Moczygęba, dokładnie, dokładnie ten biskup.
O kurczę.
On nie był skory dać ci tego dofinansowania.
Jak to?
Ja musiałem, musiałem mu po prostu zagrozić, ale to nie wystarczyło, bo nadal nie był chętny. Po prostu musiałem, musiałem przejść do rękoczynów i to mnie bardzo zdenerwowało. To nie powinno tak działać, że osoba, która modli się do mnie, modli się do mnie, nie, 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 nie słucha się mnie, tak?
Ale, ale to jest biskup.
On modląc się do mnie powinien robić wszystko, co mu nakażę, a sprzeciwił się mi, sprzeciwił się mi i nie spodobało mi się to.
Czyli
I po prostu byłem bardzo smutny i, i kurczę, moja moc, moja moc zaczęła słabnąć i dlatego ty, nie, nie mogłeś produkować mleczka, ale teraz ja zmianę, widzę to po tobie, że starasz się zmienić.
muszę uciąć mu fujalę? O nie! Ja! O nie!
Po prostu dziękuję ci za to, że jest jeszcze na tym świecie ktoś, kto naprawdę wierzy w kiwi i robi to z takim zaangażowaniem jak ty.
Tak!
Takich ludzi, Jabanie, potrzebujemy więcej.
Tak! Tak!
I twoim zadaniem, twoim zadaniem, królu Jabanie.
Tak! Tak! Tak!
Chodź, wyjdziemy na zewnątrz.
O, dobrze. A takie mam trochę może nieprzyzwoite pytanie, ale zawsze mnie to ciekawiło, ponieważ y, są pieśni o pana Fujalce i mówią, że ona bardzo duża i przystojna, czy to prawda?
Pewnie. Bardzo tutaj przystojna. Słuchaj, wiesz, wiesz gdzie ona teraz jest?
E, nie wiem, myślę, że może być tutaj po środku, gdzie się teraz patrzy.
Słuchaj, tak naprawdę ja tak nie wyglądam.
Jak to?
Moja prawdziwa... Tak, to co teraz widzisz, to jest mój kutas.
To... To jest... To jest pana Fujala? Do mnie Fujala przygaduje? A może pan na chwilę tak podnieść główkę, bo ja tam widzę, że pan pod spodem coś ma. Okej. Okej.
To jest... To, to są pozostałe...
Co to jest? Pro, proszę mi powiedzieć, co to jest. <laughs> Ja słucham.
Dobra, nie mogę, poczekaj chwilę. Boże. <laughs>
<laughs> Ale czemu nie możesz?
O, Jabanie, chwilę. Daj mi chwilę, okej? Bo moje, moje prawdziwe ja musi chwilę odpocząć. Poczekaj, daj mi chwilę. Muszę muszę pomyśleć co dalej.
No dobrze, dobrze. Hmm. On myśli... O!
Dobrze, Jabanie, słuchaj, to co tutaj widzisz, to są pozostałości po mnie.
To...
To jest jedyna część, której moja fujara nie przykrywa.
Ale... Czyli... Ale jak to się stało, że... <laughs> Ja, ja, ja nie rozumiem, jak cię fujala przykryła? I dlaczego twoja fujala ma oczka i buzię?
No, po prostu ona już była na tyle duża, że ona zaczęła kręcić się wokół mnie i ja nie miałem co zrobić po prostu.
Czyli, czyli fujala bogom ciągle rośnie?
Tak, to jest nieustający cykl.
A... A gdzie, gdzie jest pana na przykład brzuszek?
To jest, ona będzie coraz większa. No tutaj, tak po środku.
Ale to jest fujala.
No, to jest fujara, ale to jest... No ja tam mam brzuch normalnie, tylko po prostu fujarka to przykryła.
O no dobra, a teraz rozkminka, jak jest fujala, to znaczy, że ona jest fuj? Bo ma fuj w nazwie.
Uuu, dobra rozkminka. Nie, nie jest, moja nie jest.
Zagwozdka.
Twoja...
A moja? Moja nadal rośnie, proszę spojrzeć, zdejmę panu spodnie.
Moja tak.
Znaczy mi spodnie, przepraszam. Co pan sądzi o mojej fujalce?
No jest, kurczę, trochę mikro. Ale to nie przejmuj się, ty masz dopiero mało latek, więc... Wow, ale widzę, że nieźle tam działasz tą fujarką.
O, tak, tak, fujarka może i mała, ale za to jak działa, to o Jezu. O Jezu.
Dziękuję.
O Jezu.
Dobrze, królu Jabanie, przejdźmy do konkretów, czyli to, co musisz zrobić.
No tak, dobrze. Hmm.
Musisz zabić biskupa i zostaniesz nim.
Ale jak ja mam to zrobić? Tak przy wszystkich?
Nie wiem, Jabanie. Nie przy wszystkich. Zdobędziesz... Jeśli już będziesz przy nim, poczujesz przypływ mojej mocy i zabijesz ją z, dzięki swojej ręki, ale dzięki mojej mocy.
Ja poczuję pana fujalkę.
Tak, poczujesz moją fujarską moc.
A w którym miejscu?
Wszystkiego dowiesz się na miejscu. Po prostu to jest, to będzie takiej, wiesz, to będzie, będziesz to czuł.
Dobrze, ale...
Po prostu będziesz to czuł.
Dobrze, będę to czuć, tylko... Ja...
Tak.
Ja widzę... Ktoś chyba naszą rozmowę słyszał.
Kto?
Nie wiem, kto to jest, ale... Czuję, że oczy na nas patrzą. Oczy! I to nie są oczy fujalki!
Hmm. Nie, królu Jabanie. Każdy, kto to słyszy, o tym od razu zapomina. Dzięki mojej mocy.
Naprawdę? A ja? A ja? A ja?
Nie, ty tego nie zapomnisz, bo ja dałem ci specjalną ochronę.
<clears throat> Królu Jabanie, jeśli zabijesz już biskupa, ty nim zostaniesz.
Dziękuję.
Będziesz miał na taką moc, że nikt nie będzie w stanie ci się przeciwstawić. Z moją mocą pokonasz królestwo Kinoli.
Dobrze. A, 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 bo, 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 bo z tego co wiem, to król Padlinki i pan, cała Padlinka nie wierzy w kiwi. Jak mam ich nawrócić?
Słuchaj, Jabanie, z moją mocą nie ma rzeczy niemożliwych. Sam do tego dojdziesz.
Dobrze. Dojdę.
Dojdziesz do tego.
Dojdę.
Podczas dochodzenia dojdziesz do tego.
A, jeszcze jedno takie, może trochę nieprzyzwoite, ale skoro, y, sk- skoro to jest y, Boga fujalka, to czy...
Jest okej, pytaj.
m- Bo też chodzą, chodzą pieśni, że jak y, poliżesz fujalkę Boga, y, spotkacie dobry sen. Czy ja mogę... Mogę, tak?
Tak.
Ojcze! O! Czuję to!
Miłego snu, Jabanie. Miłego snu, Jabanie.
Czuję to!
Do zobaczenia wkrótce.
Żegnam Bogu, bardzo cię lubię. O! Zniknął! Halo?